Rynek agentów w Counter-Strike'u 2 właśnie zderzył się prawdopodobnie z pierwszą ścianą na swojej drodze. I jeśli kupowałeś, bo wszystko tutaj rośnie, to możesz odczuwać naprawdę spory niepokój, ale spokojnie. Rozłożymy to na czynniki pierwsze i pogadamy o tym, jak to teraz wygląda. Ja jestem Szymon, a to kanał stricte o inwestowaniu na Steamie, więc jeżeli interesujesz się tą tematyką, polecam Ci zasubskrybować, zalajkować oraz napisać wartościowy komentarz. I dziękuję, że jest Was tutaj aż tak dużo. Fajnie by było, jakbyście oglądali to na telefonie i podbili ten materiał. A my bez zbędnego przedłużania przechodzimy do dzisiejszego filmu. Przez ostatnie 2 lata agenci wbijali coraz lepsze wyniki. Najtańsi z agentów osiągali ogromne ceny, a topki biły kolejne rekordy. A wykres wygląda jak start rakiety w kosmos. To była uczta dla każdego, kto w miarę wcześnie zakupił agentów. Tylko że w ostatnim tygodniu mamy pierwszą poważną korektę. Część modeli traci po kilkanaście, a nawet kilkadziesiąt procent i nagle okazuje się, że to tylko rośnie. Nagle okazuje się, że narracja, że to tylko rośnie, to bajki, a ktoś już o tym wcześniej wiedział i nagrywał o tym materiały. Zapraszam do ich obejrzenia na moim kanale. Ale dlaczego rynek sypie się akurat teraz? Po pierwsze, <laughs> to klasyka rynku. Po wielkich pompach cenowych zawsze przychodzi otrzeźwienie tego rynku, no i większy spadek cen. Po drugie, wiszą nad tym dosyć spore czarne chmury. Nowi agenci, kolekcje w armory oraz personalizacja agentów, o których słyszy się jeszcze od początku Counter-Strike'a 2. Jeżeli Valve to dowiezie, to możliwe, że popyt rozleje się na nowości, a stare modele przestaną być jedyną opcją, tak jak jest do tej pory. Wyobraź sobie, że możesz zwykłego agenta ubrać za pomocą jakichś kosmetyków, że wygląda lepiej od twojego płatnego agenta. Dalej będziesz płacił za stary model, czy zainwestujesz, żeby spersonalizować sobie na przykład zwykłe modele. Tak, wiem, że jest tu wielu zwolenników tego, że teraz cena akurat spadła i może warto w to zainwestować. Moim zdaniem w tym momencie agenci są nie najlepszym miejscem do pakowania swojej kasy. Tak, wiem, wygląda to na mega okazję dla osób, które siedzą tutaj już sporo. Tak, że to tylko korekta, zaraz ceny wrócą. Tak, to jest możliwe, że ceny zaraz wrócą, ale ja od dłuższego czasu na tym kanale mówię o tym, że ta inwestycja jest jedną z najmniej pewnych, bo ryzyko fundamentalne jest tu naprawdę realne. Nikt nie wie, co tak naprawdę Valve doda i w końcu muszą coś dodać do tych agentów. Dlaczego? Dlatego, że im się to po prostu będzie opłacało.
Będą na tym zarabiać, a jeżeli będą na tym zarabiać, a Valve lubi zarabiać, no to w końcu coś zrobią. Od dłuższego czasu słyszy się o tym, że będą personalizowani agenci i tak dalej, buty. No i wszystko jest już praktycznie w plikach gry. Wszystko już data minerzy znaleźli. Jeśli jutro na przykład wejdzie nowa paczka agentów, wcale bym się nie zdziwił, albo edytowanie wyglądu. Dlatego część dzisiejszych cen przestaje mieć sens, bo od długiego czasu mam wrażenie, że te ceny odkleiły się od rzeczywistości i rosną tylko dlatego, że po prostu rosną. Ale co ja robię? Czy ja sprzedaję wszystko? Też podchodzę do tej sytuacji mniej emocjonalnie. Ja swoich agentów, których miałem, no co prawda nie mam ich dużo, ale kupowałem jeszcze na początku tego całego hype'u. Aktualnie ta inwestycja urosła mi o tyle, że chwilowe spadki no, nie zmieniają mi tam dużo w proficie. To wciąż są jakieś tam realnie zarobione pieniądze. Oczywiście byłoby tego zdecydowanie więcej, gdyby nie te korekty, ale powiem Wam szczerze, że tutaj to mało zmienia. A więc jak zmienia ta sytuacja moje podejście do agentów? Ja nie uważam tej korekty wcale za dobry moment do dokupienia tych agentów, no bo kto wie, nikt nie wie, co tak naprawdę szykuje Valve. Tu z jednej strony mamy jakieś customowe itemy już rzucone w plikach gry, z drugiej strony nie śpieszy im się, żeby tutaj coś dodawać. Ale Valve i tak na tym, jakby dodali coś takiego, zarobiłoby absolutnie krocie.
A sponsorem dzisiejszego filmu jest strona csgoskins. Jest to jedna z najlepszych stron do otwierania skrzynek, gdzie znajdziesz zdecydowanie procentowo lepszy drop niż w Counter-Strike 2. Na stronie znajduje się coś dla osób, które nie chcą wydawać na to pieniędzy, a są to skrzynki darmowe, które odnawiają się co 24 godziny i możecie otwierać je za darmo codziennie. Jak widzicie, ja niestety nie trafiłem nic drogiego, ale mogę otwierać tą skrzynkę codziennie. Logując się z moim kodem INWESTOR dostajesz 10% bonusu do wpłaty, jak i 2 zł i 10 groszy, czyli kolejną darmową skrzynkę na stronie. Jest tam wiele metod płatności, takich jak Blik, skiny, krypto i tym podobne. Pamiętajcie jednak, że to gra losowa przeznaczona i wyłącznie dla osób pełnoletnich, a jeżeli chcesz wymienić skiny, to polecam Ci PirateSwapa, bo jest to strona, na której nie wliczają cen floatów, naklejek, charmów oraz patternów do wartości wypłacanego skina, więc polecam oczywiście z kodem CS Inwestycje, link w opisie.
Ja tu nie mam żadnego sentymentu do tego i wolę po prostu zostać z tym, co mam i zobaczyć, jak to wszystko się tutaj będzie nam układało. Wcale nie dokupuję nowych agentów, bo nie widzę w tym sensu. Dlatego, że fundamentalnie ta inwestycja może w przyszłości się ostro zawalić. No oczywiście, jeśli chodziłeś w 2023 roku albo na początku 2024 roku, pewnie dalej siedzisz na ładnym plusie, podobnie do mnie i ten zjazd to dla Ciebie jest kosmetyka i nie powinnaś się nim w ogóle przejmować. Ale ja tutaj powoli myślałbym o wyjściu z tej inwestycji, bo naprawdę z dnia na dzień mam wrażenie, że coraz bliżej jest do scenariusza, kiedy Valve coś w tych agentach będzie zmieniać. I zastanowiłbym się, czy na przykład osoby, które trzymają największą ekspozycję właśnie na agentach, nie stracą na tym naprawdę dużo.